Jeżeli Ty też tak kiedyś miałeś, to w tym filmie pokażemy Ci, jak tej sytuacji uniknąć i żeby zapobiec kontuzji. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj na warsztat bierzemy temat, który jest absolutnie kluczowy dla osób trenujących, niezależnie od jego poziomu. Jak zapobiegać kontuzjom, czyli jak ćwiczyć świadomie, mądrzej i tak, żeby nie wypadać z treningów na kilka tygodni przez ból czy przeciążenie. Bardzo często widzimy na siłowni osoby ambitne, e, z dużą świadomością i chęcią osiągnięcia celu, ale niestety ciało za tym nie nadąża. I to nie dlatego, że są słabe, ale po prostu dlatego, że brakuje kilku podstawowych elementów w planie treningowym.
Dokładnie, bo zobaczcie, kontuzja nie bierze się znikąd. Jest to proces, który narasta tygodniami. Na początku jest mała mobilność, słaba rozgrzewka lub jej brak, do tego dochodzi niewyspanie i słaba technika. I ból gwarantowany, boli kolano, bark lub poczujesz plecy podczas podnoszenia sztangi. I progres idzie w odstawkę. Dzisiaj w filmiku pokażemy Ci, co zrobić w prosty sposób, tak żeby tego uniknąć i tak, żeby, żebyś mógł już to wdrożyć od następnego treningu u siebie.
Najpierw porozmawiamy o mobilności, bo to jest fundament, który większość osób pomija. Mobilność to nic innego jak zakres ruchu, którym Twoje ciało dysponuje podczas ćwiczeń. Jeżeli nie ma odpowiedniego zakresu ruchu, to ciało zaczyna szukać innej drogi, aby wykonać ten ruch. Niestety, yy, prowadząc do złej techniki lub napinając inne mięśnie, o których nie chcemy. Na przykład jeżeli masz sztywne biodra, to plecy podczas przysiadu zaczynają pracować w sposób, którego nie chcemy, napinając się bardziej lub zwiększając swoje obciążenie. Lub jeżeli nie ma na przykład odpowiedniego zakresu w stawach skokowych, to podczas przysiadu pięty zaczną odrywać się od podłoża. Czyli najprościej mówiąc, mobilność to nic innego jak sposób, w którym Twoje ciało porusza się w trakcie ćwiczeń.
Tak, i dlatego właśnie ograniczona mobilność prowadzi do kontuzji. Bo gdy nie ma swobody ruchu tam, gdzie powinna być, to obciążenie przenoszone jest na inne miejsca, które nie są do tego stworzone. A stąd już prosta droga do kontuzji, do ostrego urazu bądź właśnie przewlekłego bólu przeciążeniowego. Dlatego tak ważne jest, abyśmy nie rozciągali się pasywnie, ale także pracowali nad tym aktywnym zakresem ruchu. Drugi kluczowy element to rozgrzewka. Wiem, że wiele osób ją ignoruje, myśląc sobie, że szkoda na nią czasu albo że jej nie potrzebuje. I najbardziej popularne jest to, że spociłem się w drodze na siłownię, więc zaoszczędzę trochę czasu i albo szybciej wrócę do domu, albo dłużej już potrenuję i powyciskam.
Tak, to prawda. Sam kiedyś tak myślałem i myślałem, że szkoda tracić czasu na rozgrzewkę, ale dobrze zrobiona rozgrzewka naprawdę robi różnicę. Ruchy są płynniejsze, e, ciało bardziej dogrzane i przygotowane do wysiłku fizycznego, a zakresy też e, na tym korzystają.
Tak, i to właśnie wszystko dlatego, że fizjologii nie oszukasz. Bo gdy mięsień jest zimny, to jest sztywny i gorzej przewodzi impulsy nerwowe. Ścięgna są mniej elastyczne, a stawy bardziej zastałe.
Tak jest. Wyobraź sobie, że to jest tak, jakbyś chciał ruszyć samochodem po całym, całej nocy stania na mrozie i jakbyś chciał od razu na, na cztery tysiące obrotów wejść.
Dokładnie. I dlatego właśnie rozgrzewka podnosi temperaturę tkanek i przygotowuje je do dalszego, bardziej intensywnego wysiłku. I ile w ogóle powinna trwać taka rozgrzewka?
Rozgrzewka nie musi być długa. pięć siedem minut konkretnej i dobrze zrobionej rozgrzewki w zupełności wystarczy. Jeżeli nie wiesz, jak taką rozgrzewkę wykonać i chcesz jakby podstawowy zestaw ćwiczeń, możesz wejść na naszego shortsa, aby ją zobaczyć. Trzeci i chyba najczęstszy powód to technika. Widzę wiele osób, które kopiuje ruchy z internetu, od kolegi na siłowni lub pamięta coś sprzed kilku lat. Ale każdy ruch ma swoją określoną biomechanikę, niezależnie czy jest to bieganie, wyciskanie czy przysiad.
Dokładnie. A co jeśli jej nie skory- nie skorygujemy?
Prędzej czy później pojawi się problem. Nie musi być od razu to dramatyczna kontuzja, która nas wykluczy z paru miesięcy na treningów, ale może być to drobne ukłucie, które z czasem przekuje się w przewlekły ból.
No dobra, ale tak naprawdę jak wygląda dobra technika?
Dobra technika to taka, w której stawy ułożone są w takiej pozycji, w której są naturalne i bezpieczne. Czyli to jest taka pozycja, w której nasze stawy jak najbardziej naturalnie ustawiają się podczas ruchu.
Aha, już rozumiem. Czyli jak robisz przysiad i kolana schodzą ci do środka, to obciążasz więzadła. A jak robisz martwy ciąg z garba, to obciążasz kręgosłup.
Dokładnie tak. Tak więc jeżeli e, masz złą technikę, to bardzo mogą ucierpieć efekty i nieprawidłowa aktywność mięśni. Tak więc bardzo ważne e, może być nawet jedna wskazówka, jedno ustawienie, które realnie może wpłynąć na poprawę Twoich efektów treningowych.
Przedostatni element, o którym mówi się coraz więcej, czyli regeneracja. Jeżeli trenujesz na sto procent, jesz byle jak, mało śpisz i pracujesz fizycznie lub siedzisz po osiem godzin dziennie w pracy, to ciało nie ma warunków na to, aby się zregenerować i aby odpocząć.
Tak jest. A w takiej sytuacji nawet drobne mikrourazy nie nadążają, żeby się zregenerować, a Twoje ciało nie jest dostatecznie przygotowane na kolejny wysiłek.
Regeneracja to nie wymysł, to druga część treningu.
Tak jest, dlatego swoim pacjentom mówię, że to nie sport i nie trening Was niszczy, tylko brak odpowiedniej regeneracji, ponieważ bez tej regeneracji nie są w stanie wykonać odpowiedniego treningu, zregenerować się na sto procent i tracą przez to swoje efekty.
Dokładnie, gdy się nie regenerujesz, to ciało powoli się psuje z treningu na trening. I ostatnia ważna kwestia na sam koniec, czyli rozciąganie. Bo większość osób robi to automatycznie po skończeniu treningu, ale to nie działa tak, jak wszyscy myślimy.
Tak jest. Rozciąganie od razu po treningu to nie jest najlepszy pomysł. Mięśnie wtedy są zmęczone, pełne metabolitów i niezdatne do pełnego wydłużenia. Wyobraź sobie sytuację, że nie po to idziesz na trening, żeby wywołać skurcz mięśniowy, żeby od razu po treningu e, rozciągać go.
No dobra, wszystko super, ale w takim razie, jeśli rozciąganie od razu jest złe i nie robienie tego, to, to co mam robić?
E, na to moją receptą jest to, że jeżeli wykonujesz trening rano lub po południu, to rozciąganie najlepiej wykonać w domu w godzinach wieczornych. Wtedy, kiedy e, ciało jest spokojniejsze, a układ nerwowy nie jest już aż tak pobudzony.
Ma to sens, to może rzeczywiście zwiększyć zakres ruchu, ale co jeśli ktoś nie ma czasu wieczorem?
Jeżeli nie masz czasu wieczorem, moją zasadą jest to, że jeżeli nie jesteś w stanie wykonać jednostki rozciągania po e, treningu w domu, to e, rozciągnij mięśnie te, których nie używałeś podczas e, treningu lub te, które dostały tam najmniejszy bodziec.
Dokładnie, czyli przykładowo, jeżeli robisz trening nóg, to od razu po skończonym treningu nie idziesz rozciągać dwadzieścia minut nóg, tylko skupiasz się na rękach, na klatce piersiowej bądź na plecach. To realnie zmniejsza ryzyko kontuzji, zwiększa Twoją mobilność i też zwiększa Twoje efekty na siłowni.
I to już cały pakiet, który potrzebujesz, aby zapobiec kontuzjom i żeby nie, nie występował ból podczas treningu. Mobilność, rozgrzewka, technika, rozciąganie i regeneracja. Te pięć elementów, które stanowią podstawę do uniknięcia kontuzji w przyszłości.
Dokładnie. Dajcie znać w komentarzu, które ćwiczenia najbardziej Wam się spodobały, co chcecie zobaczyć w przyszłych odcinkach i jakie kontuzje najczęściej Wam się zdarzają.
Tak jest. Zostawcie suba, lajka i piszcie komentarze.
Cześć!
Cześć!